Jesteśmy na polu należącym do pana Dariusza Kuberskiego. Jest to pole rzepaku e, realizowane w technologii e, uprawy bezorkowej. Proszę powiedzieć, kiedy pan je siał, w jakiej technologii, w jakiej obsadzie?
Technologia pasowa, siew dziesiątego sierpnia w obsadzie trzydzieści pięć sztuk na metr kwadratowy, odmiana Cody Mills I G P.
Jeśli chodzi o technologię, jakie uprawki były wykonywane przed siewem?
Przed siewem było pole tylko zbronowane zwykłą broną, taką ciężką, by rozprowadzić resztki po całym polu, a także zmusić samosiewy do kiełkowania. Po czym po jakimś tam tygodniu był przeprowadzony siew.
Jeśli chodzi o zabiegi pielęgnacyjne, co tutaj było wykonywane?
Po wschodach rzepaku był wykonany zabieg na dwuliścienne, Nawigator plus Metazanex. Po czym po jakich, nie wiem, dwóch, trzech tygodniach pierwszy zabieg na jednoliścienne. W fazie czterech, sześciu liści zabieg skracania rzepaku i ostatni zabieg to jeszcze był kolejny na jednoliścienny, zamykający. I to w tym roku był już koniec.
Po wierzchu, na powierzchni te rośliny wyglądają bardzo ładnie. Może wykopmy jedną z roślin, zobaczmy, jak to wygląda w środku.
Tak wygląda system korzeniowy rzepaku. Pod korzeń roślin zastosowany był nawóz Timac Agro N P S czterdzieści dziewięć w ilości sto pięćdziesiąt kilo. Jak widać na rzepaku nie widać żadnych przebarwień, nie brakuje mu azotu. Żaden azot też w późniejszych fazach nie był dokładany.
Gleba też ma bardzo ładną strukturę. Widać, że ona jest mocno przerośnięta korzeniami i taka mm, nadal wilgotna. Tej wilgoci do, dużo jest w glebie. Widać jeszcze resztki z poprzedniej uprawy. Co tutaj rosło?
Pszenica ozima. Siana po burakach dwudziestego listopada.
Czy resztki pożniwne po pszenicy były jeszcze rozrzucane na polu? Czy zbierał pan słomę?
Nie, było, kombajn miał rozrzutnik plew i słoma była ścięta, po czym później, tak jak mówiłem wcześniej, była zastosowana po prostu brona, by rozciągnąć tą słomę.
A sama gleba od ilu lat jest uprawiana w technologii bezorkowej?
Wszystkie pola zaczęły być uprawiane w technologii bezorkowej od dwa tysiące ósmego roku.
A proszę powiedzieć, jaki to jest typ gleby? Czy to jest gleba łatwa w uprawie?
Akurat na tym polu to jest taka bardziej lżejsza gleba, łatwa w uprawie, chociaż górkami są gliny, ale też w naszym gospodarstwie są takie gleby, gdzie na jednym polu jest i piach, i glina, i ciężki ił, i czarnoziem. Także taki teren bardzo zróżnicowany.
Jaka pan ocenia jeszcze tą plantację na koniec, proszę mi powiedzieć, mimo że no, pogoda jest jaka jest, nie ma tych temperatur minusowych, nie ma śniegu. Czy widzi pan tu jakieś zagrożenie dla tych roślin?
Stan plantacji oceniam bardzo dobrze. Z zagrożeń, no to jedynie na wiosnę wszystko wyjdzie. Pewnie choroby grzybowe, też widać bardziej większą aktywność szkodników, czyli mysz, chociaż nie jest to jakieś tam ogromne porażenie, ale no brak zimy na pewno wpłynie na to zwiększenie ich populacji.
To w takim razie przejdźmy. Po drugiej stronie ulicy jest plantacja pszenicy ozimej. Zobaczymy, jak to wygląda na pszenicy. Jesteśmy parę metrów dalej. Tutaj z kolei rośnie pszenica ozima. Te same warunki klimatyczne, ta sama gleba. W takim razie proszę powiedzieć, jak tutaj wygląda, wyglądają te rośliny. Jaka roślina rosła przed pszenicą?
Przed pszenicą rosła tutaj, rósł tutaj rzepak ozimy. Po zbiorze rzepaku zastosowana była brona, by rozciągnąć resztki pożniwne, po czym wysiany był poplon składający się z gryki i faceli oraz samosiewów rzepaku. Następnie siedemnastego września w ten żywy, rosnący poplon wysiałem bezpośrednio pszenicę ozimą.
Czy wcześniej używał pan glifosat, żeby w jakiś sposób zniszczyć rośliny poplonowe?
Nie, nie używałem glifosatu z tego względu, że nasze gospodarstwo już odchodzi do glifosatu całkowicie. Po wschodach pszenicy zastosowany został Expert Med i glin i to zniszczyło samosiewy rzepaku.
Czyli kopiemy.
To kopiemy.
No widać, że w tej glebie jest bardzo dużo jeszcze tych resztek pożniwnych, prawda?
Tak jak widać. No i proszę spojrzeć, jaki jest mocny system korzeniowy pszenicy.
Pięknie rozkrzywione.
Pięknie rozkrzewiona pszenica, siana siedemnastego września w ilości dwieście osiemdziesiąt ziaren na metr. Nawożenie sto pięćdziesiąt kilo N P K.
W zasadzie nie widać tu y, większego porażenia. Nie widać, żeby te rośliny, bo jest tutaj troszeczkę...
Jest, jest porażenie grzybowe, z tego względu, że nie był żaden wykonany zabieg.
Mhm.
No ale tylko z tego względu, że nigdy tego nie robiliśmy, a aura nam trochę spłatała figle i jest tej zimy wiosna.
Mhm. No tak, widzimy, że nawet obecnie nad nami przylatują jakieś ptaki. Trudno powiedzieć, czy przyjdzie jeszcze zima, czy to już wiosna.
Moim zdaniem chyba już zima nie przyjdzie, będzie raczej wiosna.
Czy to może być duży problem dla roślin?
Jeżeli nie przyjdzie mróz, to problemu nie będzie. Jeżeli nie przyjdzie, to myślę, że nie będzie to jakiegoś tam wielkiego problemu, z tym, że na pewno trzeba będzie się liczyć z tym, żeby trzeba wjechać szybko z T zero. No i jak dalej nie będzie padać, to będzie ogromna susza.
A czy myślisz, że w związku z tym, że no, pogoda wygląda jak wygląda i no, może być większe porażenie na wiosnę, czy będziesz musiał zastosować więcej zabiegów albo większe dawki, żeby wzmocnić rośliny?
Myślę, że nie. Z tego względu tylko podstawowe zabiegi chemiczne, grzybowe, a co do całej reszty jakichś innych zabiegów wzmacniających nie potrzeba, bo proszę zauważyć, ile tu jest resztek pożniwnych tego wszystkiego mulczu, gdzie te parowanie też nie będzie jakieś tam i ta woda w glebie zostanie.